Witam wszystkich w kolejnym odcinku. W tym odcinku będę pokazywał, jak robimy szlify na płytkach, tylko takie dość niestandardowe, bo zewnętrzne. One będą wyoblone. Czyli nie będzie to szlif czterdzieści pięć stopni wewnętrzny, tylko będzie to szlif zewnętrzny. Ja Wam pokażę <clears throat> kawałeczek takiej płytki. Mamy zrobioną. Przyjrzyjcie się, tutaj jest zrobiony ten szlif. Będzie to wykonane w ten sposób. Zabieramy się teraz za robotę, czyli musimy mieć najpierw e, przygotowaną odpowiednią płytkę o odpowiedniej wielkości. To zaraz sobie zrobimy. No i tak, mamy gotową formatówkę. Eee, przyjmijmy, że jest dobra. I teraz tą krawędź musimy wygładzić i żeby miała profil półokrągły. Bierzemy sobie do tego celu szlifierkę, ołówek i jedziemy, zależnie od tego, jakie kto ma możliwości manualne. Odrysowujemy sobie równą linię ołówkiem, żebyśmy wiedzieli, czego mamy się trzymać. No i jedziemy z koksem. Kiedy zrobiliśmy pierwszy szlif, a wygląda on tak, zabieramy się za kolejne, ale teraz już wygładzania. Czyli to jest szlifierka wolnoobrotowa z kamieniem szlifierskim, polerskim, pięćdziesiątką i zabieramy się za kolejne szlify.
Po wstępnym <clears throat> wygładzeniu powierzchni możemy sprawdzić, co idzie tak, a co idzie nie tak. Zaczyna wyglądać to coraz ładniej. Zrobimy to sobie w ten sposób, żeby było lepiej widać. Weźmiemy sobie teraz setkę. Tam to była pięćdziesiątka kamień, teraz weźmiemy setkę. I teraz już możecie, możecie zobaczyć, jakie są postępy i jak to wygląda. Jak już wykorzystaliśmy stówę, taki oto kamień polerski, bierzemy taką tarczę dwusetkę i wygładzamy na gładko.
Tak oto przygotowaną płytkę możemy sobie obrobić jeszcze dodatkowo papierem ściernym sto pięćdziesiątką, ale już ręcznie. Proszę, i tak oto wygląda szlif zewnętrzny. A gdzie go będziemy używać? Pokażę Wam, o co chodzi. Będziemy go używać w ten sposób. O właśnie. Wszyscy zrozumieli? Dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka. Niedługo następne.